Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Boże, jak to brzmiało, jakbym był tragicznie, nieważne. Jesteśmy dzisiaj na Westerplatte. Chcemy sobie złapać trochę większej Pokemonów z trzeciej geny. Na razie nic nie było, dopiero co odpaliliśmy lury. To są zawsze dobre dropy. No na razie super nie ma, tak? No ale zawsze więcej Pokemonów. Czekamy, aż będzie coś fajnego. Jak skończą się lury, to pewnie zrobimy sobie spacer na pomnik, może tam coś będzie. Czekamy jeszcze na parę osób, mają przyjechać. My jesteśmy w trójkę, jestem ja, jest Aga i z tyłu jest Acemont. Acemont, pokaż Acemonta, że jest z tyłu, że go nie zabijamy.
Cześć, cześć wszystkim. Cześć, cześć, cześć.
Także jest wszystko fajnie. I co? I wrócimy do nagrywania, jak pojawi się coś fajnego z trzeciej geny, albo inaczej, jak pojawi się coś z trzeciej geny, czego jeszcze nie mam w Pokédexie, bo dzisiaj dołapałem za dnia Makuhitę, Rosalię, Absola na rajdzie i to chyba wszystko. Także czekamy na coś lepszego. Pojawił się żumę. Pojawił się kolejny Pokémon z trzeciej geny, którego jeszcze nie mam, Spoink. Taki śmieszny, skaczący, jak nagrywam. Auto kolejne podjechało. A 800 parę CP. A ja zagramy mu Pineapple, żeby zrobić Grampiga. Great Show. W ogóle śnieg pada w Gdańsku. Spoink siedzi. Nowy wpis do Pokédexu. Może go jeszcze go sprawdzimy. Kot ma retention, nie tak źle. Mamy coś jeszcze? Mamy a, teraz zmieniła nam się pogoda na Partly Cloudy, czyli mamy normal i rock. I na dworach mamy dwa razy Omanyte'a i coś, czego nie widzę, bo się nie załadowało, bo niestety na Westerplatte czasami internet siada. Ja sobie zrobimy te Omanyte'y jeszcze. Zobaczymy, jakie mają CP. 500. Nie, na Pineapple nie, na zwykłej malinie. I dałem mu, ale przymulaj, dałem mu Great Balla, znaczy Ultra Balla. Ja sobie jeszcze zażuję żumę. Bardzo dobra żuma. Dla dzieci owocowa, kiedyś tylko w aptece można było ją kupić. Trochę zmrożona. Trochę niewyraźnie mówię. Tego jeszcze mamy. Zakończymy pokazowami, bo Pokebole się przydadzą. Drugi Omanyte. Też grubo ponad 500 CP. Już mu damy ultra.
Naprawdę, polecam gumę, zaraz pokażę, o jaką chodzi. Freak. Zajebiste gumy, polecam. Złapany. No i co? I czekamy na kolejne dropy z trzeciej geny. Także zrezygnowaliśmy z Westerplatte, bo nie dropiło się nic z trzeciej geny. Dropy ogólnie były spoko, były jakieś Rhyhorny, Geodudy, Doduo, Kabuto, Omanyte, bo taka pogoda jest, czyli party cloudly. Ale przejechaliśmy sobie po nowego Poxa. Meditate? Meditate, chyba Meditate to go się wymawia. Zaraz gdzieś tu powinien wyskoczyć przy Pokestopie, bo już Pokestopem przekręciliśmy. Gdzieś tu powinien być, niech już będzie, bo mi się tego latarnia kończy i nie będę oświetlony. Chyba musimy wejść bardziej w tego Pokestopa, czyli trochę w głąb parku. Jest Meditate, klikamy z skurwyszyna. Meditate. 308 CP na Pineapie, żeby jak najszybciej mieć na jego ewolucję. Ogólnie w tym parku, tutaj na Jana Pawła w Gdańsku, to chyba jest tego Poxa Resp, jak patrzyłem na mapie. No i wiadomo, w Ultra Bola Pineap siedzi. Także włączamy mapę do samochodu i jedziemy dalej. Register to the Pokédex. Więc lecimy sobie dalej. I dojechaliśmy po kolejnego Poxa, którego nie mamy w Pokédexie. Po Delikitty, ewolucja Skitty. Nie, Delikitty, Delikitty, ta, Delikaty, Delikitty. No na nabie spróbujemy zrobić. Z Ultrabolem, bo ma ponad 1000 CP. Myślałem, że będzie ekscelentny, ma ekscelenta. Raz. I wyszedł. Dobra, złota malina, mam tego multum. Great Throw. Great Throw. Raz. Dwa. I trzy i siedzi. W końcu na złotej malinie. Nowy wpis do Pokédexu będzie. Jest. Jest nowy wpis do Pokédexu. Od razu sobie jeszcze złapiemy. To już mam w Pokédexie, ale tego nie widzieliśmy jak łapię, bo łapałem to sobie tako na drodze. Minuna. No na spróbujemy Minuna. To jest jeden z regionalnych Pokemonów. My mamy Minuna, inni mają Plusa. Boże, nie trafiłem. Tak samo my mamy Sevipera, inni mają Zangoose. Także są cztery regionalne Pokemony. Podzielone na te same obszary. Dwa tu, dwa tam. Także Minun też złapamy i będziemy szukać kolejnych Pokemonów z trzeciej generacji.
Jeden. Jesteśmy po kolejnego poksa z nowej trzeciej geny. Jesteśmy po Raltsa. Psychiczny. To jest jeden z Pokemonów tej generacji, które są obecnie dostępne, w które się opłaca pakować Stardust i cukierki, jeżeli chce się szybciej mieć ewolucję. Nie dałem mu pineappa, Boże. Dałem mu malinę zwykłą. Co ja zrobiłem? Ale trudno się mówi. Ralts też się wykluwa teraz z jajek dziesiątek. Mam nowe dziesiątki, więc może się wykluje. Psychic Fairy, Aparise, najgorszy. Ale mi się wydawało, czy nie miałem tej, że wpis do Pokédexu. Musiałem go złapać w takim razie na Go Plusie wcześniej, aż sobie zobaczę z ciekawości w Pokédexie. O co tu chodzi? Ja byłem przekonany, że tego Pokemona nie mam. <clears throat> Moment, czekam, aż się załaduje. On chyba gdzieś jest tutaj, mi się wydaje, właśnie gdzieś Minumy i reszta. Nie. Jest Ralts. Dwa widziane, dwa złapane. Kiedy ja Raltsa złapałem? Uwaga, jestem w szoku w tej chwili. To nie jest żaden ten... Żadna beczka czy coś. Jestem zszokowany. Ale zobaczę sobie na Pokémon na Recent. Czy przed chwilą nie wpadł? Nie. Dobra, wpiszemy Ralts, bo nie wiem, o co chodzi. Sprawdzimy to dokładnie. Real. Tak, są dwa Raltsy. Teraz zapaliliśmy chyba 6, 74. A wcześniej zapaliliśmy 62. Nawet nie wiem, kiedy to było. No, są dwa, bo ten jest above average. Także no, <laughs> myślałem, że dla mnie po nowego Pokemona, bo nie wiedziałem nawet, kiedy mi Go Plus złapał. Ale tak bywa. Dobra, to jedziemy dalej w poszukiwaniu poksów z trzeciej geny. I teraz łapiemy sobie Slakota, poksa, który też się kluje z 10-kilometrowego jajka. 37 CP, to tak łapiemy na Pineapple, nie? To jest kolejny Pokémon, w którego warto pakować Stardust i warto pakować cukierki. Tak zwane rare candy. I co? No i siedzi, wiadomo, nie ma innej opcji. Z takim CP musi siedzieć. Nowy wpis do Pokédexu.
Uwaga, bo w ogóle wyszły nowe X-Ridy. I jeden kolega dostał na X-Ride'a, ja nie dostałem znowu X-Ride'a. Mam już jedną Mewtwo, ale do dupy. Above average. No. Także znowu będziemy sprawdzać mapę i może coś jeszcze dobrego dzisiaj złapiemy. Kolejnego poksa. Jesteśmy po ewolucję Mudkipa, który nazywa się Marshtomp. Ma 465 CP. Ma atrybut deszczu, przez to, że jest pogoda, ale nie będziemy się... I tak go spróbujemy złapać na Pineapie. Pineapple Challenge i Ultra Ball. Pomarańczowy jest. Great Throw. Żeby tylko nie uciekł. Raz. Dwa. Trzy. Siedzi w pierwszą kulę. Ale jazda na Pineapie. I zaraz zobaczymy, czy jest fajny. Nowy wpis do Pokédexu. Jestem w ogóle zaskoczony. Myślałem, że prędzej ewoluuję Mudkipa niż złapię go tak na dziko. A Parais above average. No ale wpis do Pokédexu jest kolejny. I teraz jedziemy po co? Vigoroth?
Tak.
I teraz jedziemy chyba po Vigrota, po ewolucję Slakota, także zaraz sobie go zobaczymy, jak robimy ewolucję Slakota. Cyk.
What we do here is go back, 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 back.
I jesteśmy pod Ergo Areną, po ewolucję Slakota, Vigoroth. 1376 CP, także daję mu złotą malinę i Ultra Bola. Duża biała małpa. Kurwa, zaatakował. Great Throw. Raz. Dwa. I wyszedł. Także znowu złota malina. Była się jak typowa małpa.
A, myślałem, że będzie excellent. Nie ma excellenta, bez niczego. Ultra Ball. 2, 3.
Słaby.
Złapany. Tutaj kolega mówi, że słaby, ale nowy wpis do Pokedexu jest. Już taki rarowy. Także wracamy do auta, bo jest jakaś technoświrkowa impreza i chcieliśmy zaparkować pod Orgareną, ale pani powiedziała, że parking 20 zł, także podziękowaliśmy, więc wracamy szybko do auta. I jesteśmy po kolejnego nowego Pokemona, po Nuzleafa, jesteśmy w parku Regana. Jest Nuzleaf, Nuzleaf Appeared, jakie ma CP? 687, spróbujemy na Pineapie, mamy nadzieję, że nie ucieknie. Ultra Ball, Great Throw, może się siądzie na pierwszym bolu. 2. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekł. Damy złotą malinę, mamy tego multum. Nie będziemy się pierdolić w tańcu. Od razu kółko jest zielone. No, pada deszcz lekko, więc w momencie go pada deszcz. Ekran sprawdzamy, czy się nagrywa dalej. Nagrywa się. Bez greata nawet. Tam leci obok Wixa, słyszycie pewnie. 2, 3. I wracamy szybko do samochodu, bo pada deszcz i jest zimno. Jeszcze tylko zobaczymy nowy wpis do Pokedexu. Register to the Pokédex, Nuzleaf, ewolucja Seedota. Ma jeszcze jedną ewolucję. Także lecimy dalej, może coś jeszcze znajdziemy, a jak nie, no to trudno. I jesteśmy po kolejnego Poksa nowego z trzeciej geny, po drugą formę i... Boże, to jest Mightyena, tylko o, udało mi się kliknąć, bo jest idealnie na Pokestopie. Mamy Mightyena 1030 CP, spróbujemy złapać na Pineapie, nie, nie będziemy ryzykować. Złapiemy ją na złotej malinie. Trzeba łapać szybko, bo stoimy w beznadziejnym miejscu, jeżeli chodzi o stanie. Nie dorzuciłem, Boże.
Tak dla wtajemniczonych pod manekinem.
Jest ten, kulka, ale słaby throw poszedł. Zaraz ktoś się za nami chce wjechać, czy nie? Chyba chce wjechać, ale już podjechałem do przodu. Mightyena ogólnie jest złapana. Także nowy wpis do Pokédexu jest zrobiony. I jeszcze mamy na mapie jednego Pokemona, którego zdążymy złapać, na nim zakończymy, ale nie będę mówił, co to za Pokemon. Zobaczymy za chwilę, co za Pokemon. Jeszcze przekręcimy sobie Pokestopami. Kulki zawsze się przydadzą, bo exp to już nie za bardzo. Także jedziemy po kolejnego.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Oh, but you still amaze me.
Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
I jesteśmy po ostatniego Pokemona trzeciej geny dzisiaj. Jest to Treecko. Taki Bulbasaur pierwszej generacji. Złapiemy go sobie na Pineapple, miejmy nadzieję, żeby mieć na ewolucję jego przyszłe. Żółte kółko. Great Throw. I czy wejdzie? 2, 3. Siedzi na pierwszym Ultra Ballu, na Pineapie. Także bardzo fajnie. Nowy wpis do Pokédexu leci. Register do Pokédex. Jaki on jest? Sobie sprawdźmy jeszcze. Caught my attention, to nie tak źle zawsze. I to było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy będę nagrywał jeszcze jeden odcinek z łapania trzeciej geny. Prędzej może jakiś <clears throat> odcinek z ewolucji trzeciej geny. Zobaczymy, bo jeszcze trochę tych Pokemonów jest do połapania. Także liczę na wasze łapy w górę, subskrypcje, dzwoneczki i te wszystkie inne śmieszne rzeczy. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.